Organizowaliśmy projekt Pathfinder of Tomorrow dla młodych ludzi ambitnych, których interesowały amerykańskie doświadczenia. Warsaw Enterprise Institute we współpracy z naszymi partnerami, Ambasadą Stanów Zjednoczonych, Stowarzyszeniem Alumni i amerykańskimi firmami zorganizowała ten projekt, czerpiąc z najlepszych doświadczeń wolności i swobody w Stanach Zjednoczonych. Innowacyjność, nowoczesność to były hasła, które stały za tym projektem. Zaprosiliśmy młodych ludzi wyższych uczelni Warszawy, żeby wzięli udział w tym projekcie, żeby przedstawili swoje innowacyjne projekty dotyczące rozwiązań biznesowych bądź społecznych.
Była amerykańska charyzma w biznesie, ale były też rynki kapitałowe i ogólnie amerykańska kultura pracy, a także w ogóle zastanawialiśmy się tego, dlaczego Ameryka jest takim ekosystemem dla innowacji.
I had a great time tonight participating in the Pathfinders of Tomorrow project. It was wonderful watching all the amazing presentations and the amazing contribution that the American Embassy was able to make. I was really, really impressed by the winning projects. They couldn't have been more exciting and more different. It was incredible to see the passion and the work that these students had put into the projects and to see the great results that they'd achieved.
So I got the opportunity to come here during one of the workshops, and I got to see the students, the young professionals and entrepreneurs really get a taste of what it's like to see it from professionals. And to see them tonight up on stage and give their pitches, it was incredible.
W związku z tym projektem pokazywaliśmy prezentację tutaj w Świetlicy Wolności dla tej pięknej młodzieży, jak wykorzystujemy technologię w pracy naszej firmy, a także mogliśmy zaprosić ich na wizytę studyjną i pokazać im nie tylko technologię i to, jak działa firma, ale także fabrykę pieluszek, co jest naszym sprzężonym hubem i ogromną siłą, kiedy naraz mamy i biuro, i sprzedaż, i wszystkie inne funkcje, a na miejscu produkujemy produkt.
Medtronic Poland jest partnerem projektu Pathfinders for Tomorrow. W maju mieliśmy przyjemność gościć uczestników projektu i zaprosić, oprowadzić ich po naszym biurze oraz opowiedzieć o naszej misji, o naszych produktach. Przedstawiliśmy możliwości w stażu w naszych działach funkcyjnych wspierających Działy biznesowe, między innymi w dziale obsługi klienta, w dziale przetargów, w dziale kontraktów.
Jestem bardzo zadowolony z projektu i mam wrażenie, że ten program uruchomił we mnie taki wewnętrzny ogień, który sprawił, że chce się zrobić coś własnego, zmienić ten świat. Cieszę się ze zwycięstwa. Mój projekt mówił o tym, jak walczyć z lękiem przed mówieniem publicznym.
Projekt był naprawdę niesamowity. Dowiedziałem się wielu rzeczy, których w szkole nie uczą. Pierwszy raz miałem możliwość stworzyć coś swojego, zaprezentować swój projekt, co naprawdę daje niesamowitych skrzydeł i sądzę, że jestem w stanie coś zrobić w przyszłości dla naszego dobra.
Sam projekt przebiegł bardzo sprawnie. Zajęcia z mentorami były bardzo przyjemne. Osobiście bardzo mi się dobrze pracowało z panem Wróblewskim. Przyszłam do tego programu głównie, żeby też poszerzyć swoje horyzonty i myślę, że udało mi się właśnie to zrobić i dowiedzieć się czegoś nowego, a również troszeczkę podrasować jakieś swoje umiejętności, które już mam.